Okej, jestem Dawo. Się nagrywa. To jest W W E Raw. I lecimy naszą pierwszą walkę. Oj, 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 nie. O Boże. Next. Okej. Działa. Mm, gramy sobie na padzie, jak zawsze. Bierzemy naszą postać. I myślę, że <laughs> słabo wyszedł ten ciuch. Jak widzicie, mam jeszcze dwie inne, ale to już nieważne. Słabo wyszedł ciuch i myślę, że w następnym odcinku go już zmienię. Weźmy teraz sobie jakąś postać, z, którymi, z którą będziemy walczyć. Weźmy kogoś, jeśli można to nazwać, jeśli można to tak nazwać, mniej znanego. Hmm. Kurt, e, Kurt Angle. To będzie dobra postać. Jeszcze z nim nie walczyłem. Okej. Lecimy. Tak, nasza postać. Ale wiem, jest słaba, ale to zmienię w następnym odcinku już będziemy. Dobra, lecimy. Um, dobra, pyk. Chcę zrobić chociaż przynajmniej dwie walki. No, wstawaj. Znam trochę Kurt Angle, ale... Ka karta w sumie. Ale nie za bardzo się interesuję nim. Powiedzmy. Okay, pyk. Oj. A. Kiedy wstają, nie mogę pin- łapać ich, bo oni wtedy od razu tak jakby odłapują. A! O, pięknie. To jest bodajże nie, nie Power Slam. Dobra, wchodzimy na narożnik. Double Axe Handle. Ogłuszony. A, co to? Hmm. Kurczę, muszę zobaczyć do opcji i zobaczyć, jakie, ok, jako, jakie triki wykonuje moja postać. Yy, na pewno się tam wiele nauczę. Hmm, no, chodź, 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 chodź. Okej. Dobra. Łapię. Okej. Minuta siedem. Już trwa ta walka. O, jakiś, jakiś coś? A, ten sam. Nie, Air, Air Rake to nie jest. No chodź, chodź. Angel, aniołku. Oj, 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 no to się w aniołek wpienił. A, oj, nie idzie. No, no, no. Ała. Jezus Maria. Dobra, e, zróbmy mu coś. A po... E, wstajemy. Dobra. Dawo wchodzi na narożnik. I jest tutaj taki, no w sumie bóg. Gdy wymaksujemy odległość rzutu, możemy robić coś takiego. Okej, ogłuszony.
Dobra, myślę pin czy rope break? Będzie rope break. Więc bez sensu. A, łapanie? Ogólnie dzisiaj tak dostałem. Cztery się tak pochwalę z przyrody. Ach, jaki unik. A. Nie dał się złapać. Wow, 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 wow. Davo poza ringiem. No, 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 wstawaj, wstawaj. Dajemy go. Okej. Poza ringiem nie można pinować, więc ja to od razu się wycofuję do ringu. Na narożnik. I skok, skok, skok! Nie, dupa, nie udało się. A może mogło być tak ładnie. Oj, Jezus. No, już zaczynam przegrywać, nie umiem walczyć. O nie, ogłuszony jestem. Wow! Clothesline lub neckbreaker drop. Ale bardziej neckbreaker drop. Chodź, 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 no dawaj, aniołku. Ała. Wow, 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 wow. Nie, nie. A, pięknie. Uderzenia w tył głowy. Dobra. No łapiemy go, chodź tu. Angel. A, piękne targanie za nogę. Dobra. Chcę już szybko wejść. Wejdź, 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 wejdź. Dobra, pięknie. Przechwalamy się trochę. Okej, dawaj, no dawaj, Angel. Moment, chcę go uderzyć. A, pięknie. I pin. One, two, three. Davo wygrywa y, walkę nad Kurt Angelem. Nasza pierwsza walka w tej karierze udana. Lecimy dalej. Myślę, że jeszcze jedną walkę. Trzy minuty. Ekrana, z ekranem ładowania to będzie dużo. Dobra. Okej, trzy dwadzieścia jeden. No, możemy jedną walkę jeszcze. Czyli jeden na jednego. Next. O Jezu. Du, du, du. Dobra. Pyk, poza ringiem, nieskończoność. Ja jak zawsze będę tak ustawiony, więc się nie spinajcie o to. Ale mogę zapomnieć <laughs> zawsze. Dobra. Weźmy teraz kogoś z wyższej półki, czyli Steve Blackman. Nawet go lubię. Mogę się tam tak powiedzieć. Lubię Steve'a. Dla mnie jest taki w porządku jest. Nie mam nic do niego, tylko cholernie mocny według mnie. Albo ja nie umiem po prostu w to grać. Albo, albo po prostu jest mocny, no. Nie oszukujmy się. Dobra. Uderzenie. Uderzenia w tył głowy. Po raz kolejny. Okej, przechwalanie się. No, Steve. Dawaj, Steve. Stevie. A!
Znowu się obronił. Się obronił. Wow, kopniak. On właśnie walczy takim, takim kopniakami wysokimi i oto, i to jest problem dla mnie w nim. O, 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 jest, dobra, pięknie. Muszę wiedzieć, jak się nazywa ten cios, bo często go widzę, używam. Dobra, ła, nie uda się. Ojo, yeah. Steve Blackman wyrzuca Dawa yy, z narożnika. Zrzuca go w sumie poza ring. No, no, dawaj, Steve. Oh, come on, Steve. Łap, łap, łapię go. Okej. Muszę wiedzieć, jak się nazywa ten cios. Muszę. Nie ma, nie ma bata, muszę wiedzieć. Bo za, za często go używam. Wejdź, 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 wejdź. Dobra. A, piękny kopniak. Wow, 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 chyba chciał wykonać speara. Kiedy wykonałem tego kopniaka. A, no, no, dawaj. Chodź tu. Nie, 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 Zus. Albo w sumie. Nie, dobra. To było bez sensu. No, dawaj, wstawaj, musimy go pokonać. W sumie nie musimy, bo to już jest lepszy zawodnik niż Kurt Angle. Według mnie oczywiście. O, o, pięknie. Będzie uderzenie. Uderzenia znowu w tył głowy. Okej. O, uchwyt. A. Dobra.